Witajcie. Oto trzecia z przesyłek, którą dzisiaj otwieram. Nadjechały wszystkie trzy w tym tygodniu. Ta jest jako ostatnia. A tu spójrzcie, jeszcze nie zdążyłam wkopać hiacyntów, które jesienią kupiłam. I tak czekają w koszyczkach na zewnątrz. Już im się zbiera do kwitnienia na noc, ponieważ teraz minusowe temperatury przyszły. Taką kastrę im zakładam. Różne kolorki, miksy. Ale przejdźmy do paczuszki. Oczywiście są tu na pewno kanny i nie pamiętam, czy jeszcze coś. Zobaczymy. Donice czekają przygotowane. Niewielką ilością ziemi tylko napełniłam, by nie dźwigać na darmo, bo i tak roślinki do gruntu przecież trafią. Przesyłka jest od firmy, chyba nie kupowałam, tak mi się wydaje, United Flowers na Allegro. W przedsprzedaży zamawiałam dwudziestego drugiego lub dwudziestego trzeciego stycznia. Poczekajcie, zaglądamy. Czy będą zdjęcia tym razem? Nie. Aha, mamy tutaj kanna Phasion. A jak się wymawia? Jak to się wymawia? Zaraz zobaczymy kłącze. Kanna Phasion inaczej nazywa się Tropicana lub Durban. Różne jest nazewnictwo. Tak znalazłam w internecie takie wieści. Czy prawdziwe? Ale tak, kolega, który prowadzi kanał Kanna w egzotycznym ogrodzie, już też mówił na ten temat. Ja sobie zanotowałam. Patrzcie, żyje. I ta roślina ma przepiękne liście bordo w czerwień, takie paskowane, kwiaty żółty jakby z pomarańczką. Rewelacja po prostu. Mamy, jest. Cena takiej bulwki piętnaście złotych bez grosika. A teraz na bok. A teraz kanna Sunburst. Oby były tylko zdrowe. Ta kanna ma różowy, gruby kwiat. Nie pamiętam jakiego koloru liście, ale poczekajcie, mam tu podgląd, to już coś z brązem. Coś z brązem, coś z bordo. Wpiszcie Państwo w wyszukiwarce nazwy, to zobaczycie, jak pięknie kwitną. Takie rarytasy. Twarda, tak, oczko mamy na pewno, ale jest twarda bulwa. Sunburst.
Pięknie. Czyli żyje kłącze. O, jest zdjęcie. Canna Verdi. Canna Verdi ma liście bardzo mocno brązowe. Bardzo, bardzo mocno. To jest taki ogień w ogrodzie wśród wszechobecnej zieleni. Cena dwanaście złotych bez grosika. Żyje. Małe, ale żywe. To jest najważniejsze. Ojej, tu się ułamało. Szkoda. No szkoda, ale żyje. Canna Verdi. Dobrze, teraz co? Nurkujemy. Canna Black Knight. Czarny nóż. Również wyróżnia się. Cena siedem złotych. Słuchajcie Państwo, jest to kolor, już mówię, kwiat czerwony. Liście również jakieś takie bardzo ciemnobrązowe. Małe, ale twarde. Ok. Najważniejsze, że, że twarde. Tak jest. Oczko piękne, błyszczące. Zobaczcie. Tu. I ostatnia rzecz, tak. Jaka roślinka? Kanna, czyli inaczej mówimy paciorecznik Red Futurity. Czerwony kwiat. Ale ja chyba nie zamawiałam. No czekajcie Państwo, muszę zerknąć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć powinno być. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyłączyć się muszę i sprawdzić. Wszystko gra, zamawiałam. Tylko jak widzę, to mam dużo odmian właśnie od tego sprzedawcy o czerwonym kwiatku mrusia i brązowych liściach bordowych takich. Nie zielonych w każdym razie. I już się pogubiłam. Słuchajcie, zobaczmy jeszcze kłącze.
Żyje, twarde, małe. Już mam, już mam białe korzonki. No i właśnie, dobrze, to teraz wszystko zostanie. Coś tu się jeszcze chyba odłamało. Nie. Zaraz wszystko posadzę do skrzynek tych balkonowych. Tak, to by były wszystkie zakupy. A jeszcze wiecie Państwo, co pokażę? Jedną rzecz. Chodźmy, w garażu znajduje się to. W poprzednim filmie pokazywałam takie torfowe doniczki. Spróbujcie Państwo też, byście mieli orientację na przyszły sezon, czy się zaopatrzyć w takie doniczki. Można i taniej znaleźć oferty. Trzeba poszukać. Ja na Allegro szukam. Już jesteśmy. Chcę pokazać Państwu jedną rzecz. Kupiłam w zeszłym roku takie oto kwadraciki. To nazywa się wełna mineralna. Musimy nasączyć to wodą. To jest w takiej palecie, prawda? Widać. Tu jest otworek, wkładamy nasionko i kiełkuje. Kto z Państwa wysiewał w tego typu podłożu? Wełna, zaraz, wełna mineralna. Ma to zastosowanie zwłaszcza w uprawach hydroponicznych, z tego co przeczytałam. No ale gorzej z tym, jak do gleby posadzimy, przecież to się nie rozkłada. Jest problem z utylizacją. Czy ktoś ma doświadczenie z tego typu podłożem? I w zeszłym roku kupiłam również krążki kokosowe, takie, które, a dodać muszę, że we wcześniejszych latach też kupowałam raz czy dwa na sezon i bardzo fajnie otwierały się, a te takie są, że wiecie, jak napęcznieje, to tu trzeba rozrywać tworzywo lub tutaj, bo nie ukazuje nam się podłoże. Taka dodatkowa robota jest. I z tych jestem niezadowolona. A tak wyglądają po napęcznieniu. I zobaczcie, ani tu się nie otwiera, ani tu. Trzeba to rozrywać. A jak człowiek dużo sieje, to nie ma tak czasu. Taka ciekawostka. Są różne rodzaje, ale właśnie w zeszłym roku zniechęcona tym, że takie są, nie wysiewałam. A można trafić też takie, które w ogóle nie mają osłonki. <laughs> To też ciekawostka.
I na koniec filmiku zajrzyjmy jeszcze, jak kanny wyglądają, które siałam w tym roku dwudziestego ósmego stycznia. Teraz tutaj do oranżerii zostały przeniesione. Muszę im dać nawozu, w jakieś jaśniejsze i chłodniejsze miejsce przenieść, bo w tej chwili, gdy się słoneczko pojawi, to jest tu piekarnik. I one nie mają takiej mocy. Tu jest przepiękna, o, Scarlett nazywa się, w takich listkach już w brąz wpadających. Amber, Musafolia Grande, biały tygrys. Ta odmiana bardzo wolno rośnie, po, patrząc na inne. No to mamy kolejne. Tak, dobrze. Ja dzisiaj biorę się za pikowanie warzyw różnych, kwiatków. Mam w różnych miejscach porozstawiane. Tu już sobie przeniosłam troszeczkę porów. Odmiana starozagorski kamusz o bardzo długiej łodydze białej. Nastał sezon, czas wysiewów. Też już wszystko tu przynoszę, zaczynam segregować, bo czas goni co do niektórych wysiewów. Próbna tykwa, ale no nie o tym film. No nic, o, tu zobaczcie, jeszcze ciekawostkę pokażę. Tą przepiękną paprykę, e, która przyjechała od sprzedawcy z Niemiec, Violet Viol, Candy Cane Red. Papryka, która owoc ma kolorowy. Papryka jest kolorowa. Pa, w pasy bordo, czerwień, brąz i y, Turkish Orange, bakłażan. Doświetlane są roślinki, ale jednak nie tak długo, jak powinny. Tu papryki czekają do pikowania już różne odmiany. Dalie, giganty. Dziś, jutro. Ale wiele, wiecie Państwo, znowu, wiele nasion nie wykiełkowało. To co? Pozdrawiam. Kończę na tym i bierzemy się do dzieła. Powodzenia w nadchodzącym sezonie życzę. A, i jeszcze ciekawostka. Nie pamiętam, ktoś z Państwa pytał mnie, czy znam ogórka nie F jeden. Otóż trafiłam na takiego. Nie ma nigdzie w opisie. Jest to ogórek Monika, bardzo wczesny. Taki piękny wygląd ma. Obejrzałam dokładnie opakowanie. Słuchajcie, nie ma nigdzie napisanego. A swoją drogą, co jeszcze powiem, jest odmiana ogórka. Nie wiem, czy w Polsce można kupić. Na pewno nie w oryginalnych opakowaniach. Takiego nie kupicie. Ech, nazywa się ogórek F jeden, przepraszam, Sikkim. To jedna odmiana. Kibedi to druga odmiana. Oraz gruziński. Może na O L X, na pewno u sprzedawcy z Węgier. Ja prezentację zrobiłam nasion i tam
Są te odmiany pokazane. Sprzedawcy na V. Parę filmów wstecz proszę zerknąć. I słuchajcie, to są wspaniałe ogórki. Te, które wymieniłam. Tego nie znam, ale nie ma w opisie F jeden. Teraz kończę. Do widzenia.